Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Pragnę wam powiedzieć, że to, co widzieliście przed chwilą, nie ma nic, ale to nic a nic wspólnego ze świętym Mikołajem. Ponieważ święty Mikołaj nie był żadnym pajacem, klaunem, krasnalem, gnomem, cudakiem czy innym babokiem, lecz biskupem. Święty Mikołaj był biskupem Myry. Obecnie Demre to było miasto starożytne na południowym wybrzeżu Azji Mniejszej, czyli dzisiejszej Turcji. Południowe wybrzeże dzisiejszej Turcji. I tam żył w pierwszej połowie IV wieku, konkretnie zmarł w roku 350. I jako biskup zasłynął z tego święty Mikołaj, zgodnie z tradycją, że miał na koncie wiele cudów, a także takich czynów miłości. Wspomagał jak mógł potrzebujących, wrzucał nawet mieszki ze złotem przez okno, tam gdzie zachodziła potrzeba. No i stąd się to wzięło, że święty Mikołaj przychodzi z jakimiś prezentami, upominkami. Jednak święty Mikołaj, poza tym, że był taki właśnie takim dobrym, troskliwym pasterzem, również potrafił się unieść świętym gniewem. Brał udział w soborze w Nicei i jak głosi tradycja, potępił w ostrych słowach herezję arianizmu i samego heretyka Ariusza miał nawet uderzyć. Taki uniesiony właśnie tym świętym gniewem, umiłowaniem prawdy, troską o czystość doktryny. Taki był też święty Mikołaj. I zmarł zgodnie z tradycją właśnie w swojej diecezji, w Myrze, właśnie tam na południu dzisiejszej Turcji. Lecz kiedy Myra dostała się w ręce Saracenów, w ostatniej ćwierci XI wieku kupcy włoscy wykradli relikwie świętego Mikołaja i Zawieźli je do Bari w południowych Włoszech, tego samego Bari, z którego przybyła do Krakowa królowa Bona Sforza. To tyle o świętym Mikołaju. Zatem święty Mikołaj powinien bezwzględnie wyglądać jak biskup, bo biskupem był. I takiego ja pamiętam jeszcze z dzieciństwa, z takich spotkań opłatkowych, czy jakichś tam powiedzmy świątecznych dla dzieci organizowanych, w których uczestniczyłem. Ktoś przebrany za świętego Mikołaja występował w albie, ornacie, ewentualnie w kapie, miał mitrę biskupią na głowie, pastorał, czyli laskę pasterską jak biskup w ręce. Tak powinien święty Mikołaj właśnie wyglądać. I żadnej czerwieni tam być nie powinno, bo męczennikiem on nie był. Zatem powinien być ubrany w szaty złote, ewentualnie z jakimś innym neutralnym kolorem, który z bielą i złotem konweniuje. Żadnej tam nie powinno być czerwieni, żadnej czerwonej szlafmycy, ani czerwonego kubraczka. A skąd się wziął ten właśnie cudak w czerwonym kubraku, w jakichś tam czarnych butach i tej prześmiesznej czapce? Otóż ze Stanów Zjednoczonych. Przedtem już istniał podobny stwór, taki bajkowy jakiś leśny skrzat, nie wiadomo co, jakiś tam stworek bajkowy, który miał podobne odzienie, tyle że w zieleni. Taką zieloną czapkę, zielony kubraczek, jakiś tam Klaus. Prawdopodobnie z Niemiec to przyszło, nie wiadomo zresztą dokładnie jak i co. I chyba wzorując się na tym, swego czasu główny taki projektant reklamy Coca-Coli, ten taki chief designer, narysował kiedyś w ramach reklamy przedświątecznej właśnie takiego stwora, tylko że w czerwieni, i to zostało zaprezentowane jako Santa Claus. I tak już pozostało w Stanach Zjednoczonych. Santa Claus to właściwie nawet nie znaczy święty Mikołaj. Nie wiadomo, co to jest w ogóle. Jakiś tam święty, niby święty, niby Klaus, nie to Mikołaj, nie wiadomo co, ale w każdym razie to zostało wymyślone na potrzeby reklamy. I niestety u nas to się też upowszechniło i przyjęło. I chodzą takie cudaki po mieście i straszą. Nie ma to nic wspólnego ani ze świętym Mikołajem, ani z biskupem, ani z historią, ani z prawdą, ani z estetyką, bo jest to srogie dziadostwo, straszna tandeta, ohyda, kicz. Ale chodzą i straszą dzieci i same dzieci też się ubiera w takie prześmieszne czerwone czapki, szlafmyce i psuje się tym dzieciom gust, wypacza się również rozumienie idei świętego Mikołaja.
Taki czerwony cudak w tej czapce kubraczku, no przypomina, tak jak już powiedziałem na wstępie, bardziej jakiegoś może pajaca, gnoma, krasnala, klauna, nie wiadomo kogo. Mnie to osobiście się kojarzy z takim, zgodnie z dawnymi podaniami, dziadem strachem, który chodził gdzieś po wsi i straszył, zaglądał w okno. Wzięło się to wyobrażenie prawdopodobnie z biednych żebraków, którzy zaglądali przez okna. W każdym razie nieraz dzieci straszono. Oj, bo babok tam przyjdzie, nie zaglądaj, nie wychodź. Taki właśnie w tym czerwonym kubraczku i czapce, ja to zawsze myślę, to jest taki amerykański babok. Ale nie nazywajmy, na miły Bóg, nie nazywajmy tego baboka amerykańskiego świętym Mikołajem. Nie obrażajmy świętego. Jeszcze raz powtarzam, święty Mikołaj biskupem był i takim pozostaje.